Siemano, witajcie na moim kanale na Gruzowisku. Słuchajcie, dzisiaj jestem mega padnięty, <laughs> ale niestety czeka mnie w chuj roboty. Znaczy niby nic wielkiego, bo dzisiaj będziemy sobie przykręcać filtr oleju, aczkolwiek wiem, że zawsze się jakieś niespodzianki usrają, a jedna z tych niespodzianek to jest mianowicie taka, że znalazłem kartonik. Tak, <laughs> znalazłem kartonik, instrukcja napisana na pałę i generalnie nie wiem, nie wiem jak to poskręcamy, bo muszę przykręcić jakieś kabelki, jakieś chuj wie co do głowicy, aczkolwiek nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało. No ale co wam powiem, nie przedłużając, powiem wam, że wskakuję w ciuchy robocze, no i zaczynamy. A tak się prezentuje ten mój magiczny kartonik. Jak popatrzycie, mam tu napisane: wtyczka, co mnie wkurza przy kolektorze, wkręcana w dwie, dwóch miejscach do głowicy. Tu mam rysunek wtyczka, śruby, <laughs> blok, śrubki mam narysowane, ale powiem wam, że ten rysunek jest tak prostacki, że ni chuja, nie mam pojęcia, gdzie to kurde wsadzić. Ja sobie myślę tak, moi drodzy, że ja tą y, kabelek po prostu i ten czujnik zostawię na razie. Może gdzieś w praniu mi wyjdzie, to to przykręcimy od razu, a jeżeli mi nie wyjdzie, no to raczej zostanie takie coś, że po prostu będę miał gdzieś dwa luźne kable, które będą po prostu długością pasować tylko do tych dwóch śrubek, do tych dwóch otworów, także ja się tam trochę nie martwię. Martwi mnie tylko to, że po, po prostu, żeby to znaleźć przed przykręceniem kolektora, bo wykręcenie kolektora ssącego, no to jest naprawdę bardzo dużo zabawy, dużo roboty, a nie chciałbym tego jeszcze raz powtarzać. Wstępnie sobie wszystko tutaj przygotowałem. Mamy tutaj tą obudowę, już ją wczoraj wymyłem, wypolerowałem, wymalowałem. Mamy tutaj filtr oleju, mamy tutaj kartoniki ze śrubkami. No i tutaj jest taka łapa, tu chyba bodajże idzie napinacz e, paska, ile się nie mylę, z tego co pamiętam, mogę się mylić, jeżeli tak, to mnie poprawcie w komentarzu, ale chyba tak e, będzie to szło, bo na pewno ten element idzie tutaj. Rzeczy takie, które jeszcze mnie troszkę martwią, to jest właśnie to koło pasowe, ponieważ e, według książki, według w ogóle instrukcji tej obsługi <laughs> B M W i napraw, e, to koło trzeba dokręcić tutaj siłą trzystu newtonów. Ja już w którymś tam chyba odcinku powtarzałem, nie jestem pewny, ale ja e, nie mam klucza, który ma trzysta newtonów, nie wiem, co będę z tym robił, będziemy myśleć jeszcze nim w ogóle tutaj zabudujemy cały pas, bo powiem wam, że wolałbym, żeby mi się to nie odkręciło gdzieś tam podczas jazdy i będziemy coś myśleć, żeby to koło tutaj dokręcić już na maksa. Troszkę się rozpadało, także gdzieś ten deszcz będzie nam tu łupał po dachu. Mam nadzieję, że nie będzie gdzieś to wam kosmicznie przeszkadzać we filmach. Chociaż pamiętam, jak kiedyś nagrywałem odcinek, to tak napierdzielało deszczem, że był taki szum, że nie było w ogóle mnie słychać, pomimo że miałem mikrofon. Także nie wiem, no trzymajcie kciuki, <laughs> żeby się udało ten odcinek nagrać, bo naprawdę mega mi się nie chciało dzisiaj tu przychodzić. Naprawdę jestem zmęczony. Od rana montowałem taką szopkę na narzędzia na działce u rodziców. Po prostu milion śrubek, milion blach, takich w ogóle głowa mała, naprawdę jestem padnięty, ale mówię chuj, przyjdę do was, nakręcę wam ten odcinek, żebyście byli szczęśliwi, zadowoleni. Mam nadzieję, że jesteście szczęśliwi.
<laughs> Dajcie znać tutaj w lajkach, w komentarzach, e, czy tak jest, czy tak nie jest. A teraz już tak po prostu nie przedłużając, ja wiem, że jestem straszna gaduła, ale nie przedłużając, lecimy z montażem tego, tego mm, filtra oleju. Tu by się przydała teraz pomoc jakiegoś fachowca, bo z tego co ja się zorientowałem, widzicie, tutaj jest milion makaronów, milion wtyczek, milion śrubek. E, problem będę miał, bo niektóre e, tutaj jeszcze widać, ale niektóre mi się po prostu pozmywały takie napisy, tak jak na przykład tutaj wam pokażę, tego to ja już za Chiny ludowe nie odczytam, także nie mam pojęcia, gdzie ta wtyczka idzie, ale na pewno będzie szła gdzieś, gdzie jest woda, olej albo płyn jakiś, bo jest uszczelka. I ona gdzieś, wiecie co, gdzieś na pewno sięgnie, nie, do jakiegoś otworu, także to nie jest tak, że się tu pomylę. Tak samo każda wtyczka ma inny kształt, jak popatrzycie na te wtyczki, jak się przyjrzycie, każda ma inny kształt. To nie jest tak, że ja gdzieś wkręcę wtyczkę taką, że po prostu ta wejdzie mi zamiast tej, nie wejdzie, bo jak widzicie, tutaj mam dwa takie rowki, tu jest tylko jeden, także góra jest taka sama, także nie ma opcji, żeby gdzieś te wtyczki pomylić. Aczkolwiek, jak widzicie, no hmm, nie mam pojęcia, na pewno wiem, że ta śruba będzie szedła jedna chyba tu, albo tu, a druga tam. Nie pamiętam, jak to było, nawet nie tu, kurde, nie wiem, powiem wam, że zobaczymy. <laughs> Trochę się tutaj pogubiłem. Coś będziemy tutaj w tych makaronach dzisiaj mieszać. Mam nadzieję, że nie wyjdzie z tego jakieś niedobre spaghetti. Mam nadzieję, że gdzieś to tutaj ogarniemy. Kable sobie wczoraj, bo ja byłem wczoraj w garażu, przygotować sobie to wszystko, bo jak mówiłem wcześniej na początku filmu, ten filtr był myty, malowany, także trochę też mi tutaj do nocy zeszło. I poukładałem sobie mniej więcej kable tak, jak mają iść. Nie przykręcałem tego, bo cały kolektor, no kurde, niepotrzebnie wyjmowałem, jest luzem. Jest luzem dlatego, że w każdej chwili mogę go wyjąć, a przy okazji mniej więcej wiem, jak gdzie te kable idą. Także już gdzieś tam mi się coś powoli rysuje w głowie, przypomina. Powiem wam, że pada coraz mocniej. Kurde, niedobrze, bo będzie wam to przeszkadzało na filmie, a wiem, co mówię. E... Chuj, może się uda coś nagrać. Widzę, że to robi mi coraz <laughs> bardziej po złości. Nie wiem, czy się wstrzymać. Chyba poczekamy chwilę. Ej, wy to słyszycie? Chyba pogoda dzisiaj, do mikrofonu wam powiem, bardzo nie chcę, żebym wam coś tu ponagrywał. To se przynajmniej deszczu posłuchacie. <laughs> Kurde, a taki dobry kadr mam. Nic, czekamy, moi mili. Kurde, zdrowo napierdziela. Puściłem trochę powietrza tutaj, bo jest przeciepło na garażu. Jak widzicie, ja już tutaj w galantownym stroju. <laughs> Na krótko ubrany. Ja sobie nie wyobrażam, co tu się będzie działo latem. Także nawet dobrze, niech pada, niech to się wszystko trochę tu pochłodzi, będzie lepiej mi się grzebało, być może wam lepiej oglądało. Ale atrakcja dzisiaj super na filmie, nie?
O, już przestało padać. W międzyczasie jak padało, to ja sobie tutaj <laughs> walczyłem z tymi plastikami. Powiem wam, że przejebane jest zmyć tą farbę. Fajny jest ten rozpuszczalnik do farb w żelu. Jak widzicie, ja sobie to spokojnie na noc zostawiam. Cyk, cyk, w miarę to schodzi, także operacja plastiki to jest operacja przynajmniej na kilka razy, żeby wrócić do oryginalnego koloru, nie? Bo chcę wrócić do koloru czarnego. Jak widzicie, ta niebieska farba tu za chuja nie puszcza, no ale żółta schodzi. Tutaj popuściło, także będziemy to jakoś tutaj e, ratować. A jak się nie uda, to kupimy najwyżej nowe plastiki. Znaczy nowe, używane jakieś tam do odświeżenia. Powiem wam, że e, ta farba, nie wiem, czy ją widać, jest naprawdę zajebista, bo przyjrzyjcie się, e, pokażę wam tu z bliska. Popatrzcie się, jak ładnie jest pomalowany ten, e, ta obudowa tego filtra oleju. Powiem wam, że e, cały <laughs> lek polega na tym, że ja tego elementu, tak powiem wam szczerze, nie odtłuszczałem, tylko po prostu drucianą szczotką przejechałem gdzie sięgła. <laughs> Nawet tego nie myłem, ja wam powiem naprawdę szczerze. A powiem wam, że przychwyciło przepięknie. Popatrzcie się tutaj, tylko światło wam włączę. Nie włączę wam światła. E, tutaj, widzicie, <laughs> jest jeszcze niedomyte, bo tam nie dotegowałem, e, nie miałem jak sięgnąć, ale tu całe to na przykład było w oleju i patrzcie się, no, tutaj trochę się jeszcze błyszczy, ale elegancko siadło. Także zobaczymy jeszcze jak z trwałością tej farby, bo, bo tak ją paznokciem, znaczy paznokciem ją można łatwo przerysować, ale zobaczymy, jak to będzie podczas tego, jak silnik pracuje, wyglądało. Ale powiem wam, że ta farba jest naprawdę magiczna do malowania i naprawdę mówię wam, że chyba cała B M K będzie w niej pomalowana, bo super się nią maluje, zero zacieków, szybko schnie. O, nawet się pobrudziłem. <laughs> Odtłuszczone po chuju, no. <laughs> Tu mam taki element, że to wchodzi tutaj, prawda? I tak samo ten element wchodzi tu. Ja generalnie nie mam tutaj nowych uszczelek, jak się przyjrzycie, tutaj są stare. E, jeszcze to, to delikatnie to tłuścimy. E, będziemy to kleić raczej na silikonie, ponieważ e, uszczelka, którą mam, już wam tutaj pokażę, ponieważ ta uszczelka, którą mam, to ona, e, tak ma iść, to ona sięga tylko, widzicie, dotąd. Także ten element jest jak gdyby niezabezpieczony, a tu olej na pewno śmiga. Także zrobimy to w ten sposób, że po prostu tutaj zasylikonujemy to i nie mam wyjścia, muszę tak zrobić. Myślę, że chyba najlepiej będzie najpierw ten element tutaj wsadzić, przesilikonować go. Tu ten otwór już wyczyściłem, ile się dało, tyle wyczyściłem. Także będziemy nakładać. Nie wiem, ile tego silikonu dawać, bo nie za bardzo się na tym znam. Lej, panie, lej, mało będzie. <laughs> Nie mam pojęcia. Mhm.
Wiem, że prościej byłoby kupić dwie gumy, uszczelki. Ja mam jakieś tam e, takie o-ringi kupione, że mógłbym tu to wsadzić. Tylko że problem jest tego typu, że e, nie wiem, jak one będą sobie radziły z wysoką temperaturą. Bo te o-ringi to są raczej do jakichś elementów może z powietrza, bym powiedział. No. Myślę, że mi to tam gdzieś nie pozalejewa się, nie pozatyka. Chyba będzie dość, nie? Jak myślicie? Może jest za dużo nawet. Dobra, chodź tu młody, ty tu działasz. Działasz. Dobrze, tak miałeś być, tak miałeś być. Wciskamy. Myślę, że będzie siedzieć. Więc e, przykręcamy. Przykręcimy sobie od razu ten filterek, żeby ładnie wyglądał. Jak widzicie, od razu sobie wtyczkę podepniemy gdzieś w tych makaronach, to znajdziemy. I co, założymy filterek, e, bo ja do ogóle do, do zestawu dostałem jakąś masę e, różnych uszczelek. E, nie wiem, która gdzie do czego. Ta na pewno duża idzie tutaj, e, bo to by mi się zgadzało rozmiarowo. Aczkolwiek tu mam małą miedzianą. Przypuszczam, że mała miedziana może iść tutaj pod śrubę. Nie daję, nie, nie, nie powiem wam na sto procent, bo nie jestem tego pewny, ale wydaje mi się, że idzie tu pod śrubę. A tutaj te dwie całkiem takie małe, jak zobaczycie, mam takie czarne, to nie wiem. Nie mam pojęcia, nigdzie mi tu nie pasują, nigdzie mi nie wchodzą i też nigdzie nie będą. E, tu na bogato. Nie chciałbym, żeby mi to tutaj ciekło. Wiecie? Bardzo bym nie chciał, ponieważ e, nie chce mi się tego jeszcze raz przerabiać, ja wam powiem, to jest tak pierwszy, ostatni raz się bawię w taką kapitalkę. Następnym razem po prostu jakby mi przyszło tak robić, to silnika nawet nie będę wyjmował, tylko <laughs> sprayem pomaluję i też będzie dobre i chuj tam. Tak, myślę, że mi to chyci, że będzie dość. A już tu ładnie posmarujemy, niech jest. To jest to, że ten element nawet nie będzie dotykać tutaj. Ale nie chcę. O kurwa, tu uszczelka idzie. W sumie lepiej chyci chyba, nie? Na silikonie. Tego tutaj nie będziemy smarować, panie. Tu będzie uszczeleczka. Teraz, moi mili, weźmiemy sobie te śrubki. E, tu jest różna długość. <laughs> Teraz sobie weźmiemy, moi mili, te śrubki. Widzicie, to jest różna długość. Ja oczywiście wszystko mam podpisane, które gdzie były. Także sobie to chycimy najpierw. I ty idziesz tak. O. A wiecie co? A może sobie to zrobimy od filtra? Czyli nałożymy sobie na filtr. Wiecie, żeby mi ta uszczelka nie jeździła tutaj. I sobie to po prostu śrubą chycimy. W ten sposób. Cyk. I cyk. I popatrzcie się. I od razu mam pewność, że mi ta uszczelka tu będzie siedziała.
Jesteśmy uratowani. Przed chwilą mówiłem, że nie wiem, do czego są te dwie małe uszczelki. Przyszedł do mnie Tomasz z garażu obok i teraz już wiem, że obydwie idą tutaj i faktycznie tu są dwie uszczelki, to sobie je wymienimy. No i ta miedziana na pewno będzie szła do czujnika, więcej otworów tu nie widzę. Także super sprawa. Nie wiem, ile tutaj z newtonami, jak to będzie wyglądało, bo nie chce mi się do książki sprawdzać, ale chyba to sprawdzimy. Słuchajcie, poczytałem sobie trochę w książce i powiem wam tak, jeżeli chodzi o te śruby, to nie ma napisane, ile newtonometrów trzeba, żeby je dokręcić, ale jest napisane na pewno tutaj, jakbyście wymieniali czujnik, to ta śruba ma iść momentem dwadzieścia newtonometrów, czy newtonów, na pewno. I tutaj cały ten pokrywa tutaj, co będziemy przykręcać, ona by, ma być z dociskiem dwadzieścia pięć newtonów. Nawet tu jest tak napisane na tej pokrywie dwadzieścia pięć newtonów. Także tak se to zrobimy. Dobra, wymieniamy uszczeleczki te tutaj, co są na tym, i będziemy tutaj tu już wkładać ten filtr. Wydaje mi się, że nie ma tu różnicy, czy on pójdzie tak, czy tak, ale pójdę w myśl takiej zasady, że napisamy, napisami damy do góry. Że myślę, że to będzie tak wyglądało. Ładnie nakręcamy. Wcale tak łatwo tu nie pójdzie. No ta guma mi tu trzyma, uszczelka. Się to jakoś tu na hamca wkręcimy. I problem mam taki, przyjrzyjcie się, że pęknął mi ostatnio e, ta przejściówka i mam dupę. Czyli będę tutaj tak dosłownie to na styk łapał, bo nie mam wyjścia. A nie potrafię tego dziadostwa tutaj wyjąć. A nawet musiałem tutaj tak pokombinować, przejściówkę do przejściówki dać. Nie ma z całkiem małego klucza na większy. Mam nadzieję, że mi się to nie... Już by było dwadzieścia pięć newtonów. Szybko. Bardzo mnie to cieszy. Teraz wystarczy jeszcze tylko podpiąć tutaj tą wtyczkę i będziemy mieli gotowe. A wtyczka się znajduje. Czujnik w głowicy to nie. <laughs> Dobrze, że sobie podpisałem. Szkoda, że kilka mi się zmazało. Mamy tutaj filtr oleju, czyli ta wtyczka będzie szedła tutaj. E, słuchajcie, trochę mi tu ten kabel e, wystaje, prawda? Widzicie, ja nie lubię takich gołych kabli, także zabezpieczymy sobie to od wtyczki, owiniemy taśmą, żeby tutaj się już to ładnie prezentowało. Tak się to finalnie prezentuje. Bardzo ładnie. Teraz sobie tutaj tylko wpinamy.
Trochę do góry. Cyk. I to jest ta zasada, co właśnie mówię, że nie bardzo się też boję skręcania, że coś pominę, bo jak widzicie, tu wchodzi wtyczka. Wszystkie śruby, wszystkie otwory montażowe są jak gdyby już wykorzystane. I tu dookoła tego filtra nie ma nic, co by można było gdzieś jeszcze podpiąć, przykręcić. Także generalnie na sto procent tutaj robotę mamy skończoną. Słuchajcie, filtr oleju mamy zamontowany. Odcinek króciutki, bo króciutki, trochę deszcz nam poprzeszkadzał, to byłby, gdyby nie ten deszcz, to byłby jeszcze krótszy. <laughs> Generalnie spoko. Słuchajcie, mam nadzieję, że komuś się może ta wiedza przyda. Także dzisiaj będziemy kończyć ten odcineczek. I co? No i zapraszam Was do następnych fascynujących jakże przygód z moją B M ką, z moim gruzikiem. Nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, jeżeli tego nie robicie, naprawdę wspieracie mój kanał w ten sposób. No i co? No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Take it easy.